No, chciałem wam przed wody powiedzieć dzień dobry i ogółem chciałem pozdrawiać, pozdrowić Pawła i jego żonę, który właśnie on mieszka na Mickiewicza, co chodzi na siłownię, był właśnie w Stanach i był właśnie tydzień po tym, co y, ktoś, ktoś tam zabił pięćdziesiąt dziewięć osób i pokazywał jak tam samochody. O, i właśnie przywiózł mi herbatkę, co wcześniej przywoził mi. I chciałem mu serdecznie podziękować i pozdrawiam go.
Długo musisz otwierać.